Kto mnie bije? Sale sądowe bywają niekiedy widownią rozdzierających serce tragedii rodzinnych. Weźmy na przykład odbytą niedawno w Sądzie Grodzkim na Złotej sprawę pana Teofila Zakalca, wytoczoną przeciwko własnemu synowi. Gdy starszy pan Zakalec stanął przed sędziowskim stołem i płynącymi z głębi zbolałego serca słowy oskarżał syna o znęcanie się nad nim, współczucie, zgroza, oburzenie malowały się na przemian na twarzach wszystkich obecnych. Tak było aż do chwili, gdy głos zabrał oskarżony. To wszystko się zrobiło bez pomyłki, proszę sądu wysokiego. Czyż można przez pomyłkę zranić własnego ojca? Po ciemku można, panie sędzio szanowny. A to właśnie było po ciemku, bo pan młody zbił lampę krzesełkiem. Co za pan młody? No Krupisieściak. Sąd nie wie, kto to taki. A w takim razie przepraszam i zmuszony jestem wszystko zagaić od początku. To zbyteczne, niech oskarżony mówi o samym pobiciu. Kiedy jak mówię o samym pobiciu, to się okazuje, że pan sędzia nie zna pana młodego. A czy on ma związek z zajściem między oskarżonym i jego ojcem? Rzecz naturalna, że ma. Bo żeby nie był się z teściową poróżnił i nie rzucił krzesłem w lampę, nie byłoby całego zdarzenia. A tak, ponieważ że to zrobił, goście zaczęli się po ciemku łoić. Kto kogo miał pod ręką, grzał. Ciempo padło. Ja na razie trzymałem się na tak zwanym uboczu, zdjąłem tylko landszaft ze ściany i jak mnie kto za klapy, to ja go landszaftem. Ale w jednej chwili czuję, że ktoś mnie łapie za krawat. No to ja ma się rozumieć, trzas go z wierzchu widoczkiem. Aż mnie się rozleciał, ale tamten nie daje za wygrane, tylko co raz byka mnie funduje. No to nie miałem niczego wyjścia. Bierę go za hals i w nos, i w nos. Tamten krzyk. Kto mnie bije, kto mnie bije, pyta się. Znakiem tego zmuszony byłem go poinformować. Ja cię biję, ja cię biję, mówię. I w nos, i w nos go. Ten czas ten ów osobnik znowuż zapytanie mnie robi. Czy to ty, Toluś? Troszkę nieprzyjemnie mnie się zrobiło, bożem tatusia poznał. Zapalam zapałkę. Faktycznie, tatuś cały zajuszony przede mną stoi. Przeprosiłem go i odsunąłem się jak najdalej, ale za parę minut znowuż mnie ktoś ciągnie za krawat. No to ja go w klukie. Ja piać poznaję ojca po głosie. A nie kręćże się tatuś jak w przeręblu, bo za ojcobójcę się tu zostanę. I wepchałem go w kupę gości. I myśli wysoki sąd, że na długo? Nie wytrwało może minuty. Czuję, że mnie ktoś przypakował w ciemię gzymsem od firanek. Odwracam się, znowuż głos tatusia. To mnie zgniewało. Coś się fater do mnie przyczepił. Sam jeden jestem na weselu, czy jak? Nie masz, tatuś, drużbów, muzykantów, teścia? Nie możesz ich kołatać? No i ma się rozumieć, w pierwszej złości wyrzuciłem tatusia przez okno. Z którego piętra? Z parteru do ogródka. I więcej nic takiego nie było. Okazało się następnie, że pan Zakalec senior tego właśnie gestu absolutnie synowi nie może wybaczyć i żąda surowej kary. Ponieważ większość świadków gości weselnych, potwierdziła zeznania pana Tolusia, sąd uznał, że oskarżyciel nie występował wówczas w roli ojca, ale w charakterze równouprawnionego uczestnika nieporozumienia towarzyskiego, wobec czego nie mógł sobie rościć pretensji do specjalnych względów ze strony swego dziecka. Dziecko zostało uniewinnione.